Wczoraj razem z Dzajantem odkryliśmy bardzo tajemniczą wioskę. Była opuszczona, w niej było więzienie. Spotkaliśmy jednego człowieka, chociaż nie wiemy, co to było. Niestety nic nie mówił i musieliśmy zabrać mu ubrania. Znaleźliśmy w więzieniu dziwną notatkę drugą, chyba też od Orkiedo, ale było napisane Rozbitek, a nie Orkiedo. Daty były podobne, więc to zapewne Orkiedo. Jak się już przespaliśmy w naszych namiotach, razem z Dzajantem postanowiliśmy, że wyruszymy w podróż, bo siedzimy bezczynnie na tej wyspie i nic nie odkrywamy. Tylko te notatki sprzed prawie 20 lat. No ale zobaczymy, co się stanie potem. Dobra, Dzajant, mogę już skakać?
No dawaj, skacz, nie bój się. O, udało się.
Ale to jest wysoko. Naprawdę. O, chyba dochodzimy do końca. Chodź, idziemy.
No.
Uff. Uff, ojej, ojej.
Poczekaj, wezmę pochodnie, bo jest noc, my się wspinamy.
No, możesz mi dać jedną? Masz jedną?
Dobra, proszę.
Oj, zaczekaj. Dobra, dzięki, dzięki.
Tylko żeby śnieg się nie roztopił.
O kurczę, dobra.
O kurcze!
O, to jest wulkan. Myślałam, że to góra jest.
No.
Ej, ej.
Ej, widzisz to?
Tam jest lina, która prowadzi do jakichś drzwi.
No właśnie, ale kto to?
No nie wiem. Ta wyspa się robi coraz bardziej tajemnicza. No, ale według mnie, że jesteśmy podróżnikami, no to powinniśmy to jednak sprawdzić. Prawda? <laughs> No to chodź, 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 chodź.
Dokładnie.
Tylko powoli, żeby nie spaść. Kurczę, jak tu jest wysoko. Jeszcze ta lawa. No tak, bardzo ostrożnie.
<laughs> Tak. Dobra, teraz przed nami długi skok. Dobra, odsuń się, odsuń się, ja skaczę pierwszy.
Dobra, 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 dasz radę, wierzę w ciebie. Skacz. Dobrze, dobrze, dobrze.
Ała! Boli. Czekaj. Ała.
Stój tam.
O, ała! Dobrze, że zabraliśmy ciuchy od
Tego typa, no.
tego pana. On był strasznie nierozgarnięty, nic nie mówił. Ej, ale co to za znaki?
Dobra, chodź tu.
Zobacz.
Co? Gdzie?
Tutaj. Tutaj masz jakieś znaki dziwne. Zobacz. Widzisz?
Rzeczywiście.
Pingwiny.
Nie widziałem.
Wow.
O Jezu.
Oj, prawie bym spadł. No dobra. No to ja chyba zjeżdżam pierwszy. Pingwin z nami. Boję się sam.
Dobra. No to dawaj.
Uff.
Dawaj, nic ci się nie stanie.
Boję się. Kurczę. Tak! Jestem! Jestem! Złaź. Dobra.
Okej.
Wchodzimy tu.
Dobra, tylko uważaj.
Ło! Ło!
Ło!
Ło! Masz kilof?
Dobra.
Masz kilof?
Mam kilof.
Dobra. O kurczę.
Ale niestety. A masz swoją siekierę?
Było blisko.
Lepiej się niszczy.
Niestety nie mam, no trzeba to jakoś wykopać.
Dobra, no spokojnie.
Wow, gdzie my jesteśmy? Jak tu jest ładnie.
Co jest? Ale znowu są te znaki.
Jak? Co one mogą oznaczać?
No znowu.
Wszystkie są takie same.
No.
Jakieś księgi.
Ej, worek.
Wow.
<gasps> Złoto! Mam złoto!
Złoto? Tak!
Mam 15 złota.
Tak, mamy złoto. Ja 20. Dobra.
Dobra, ej.
Nie schodźmy tam, nie schodźmy tam jeszcze. Musimy się tu rozejrzeć, bo jeśli to jest jakaś zasadzka, bo sam widziałeś, co tutaj nas spotkało, no to wiesz.
No właśnie. Jest tu dużo lin.
Kurczę. Mówisz po tym języku? Co to jest za język?
O Jezu, nie mam pojęcia.
No niestety, ja też.
Dużo się nauczyłem. Wiesz, na te podróże się uczyłem mnóstwo, ale takiego nigdy nie widziałem.
Lampiony.
Wiem, że to są jakieś znaki.
Liny! Po co tu są liny? Weźmy, może się nam przydadzą.
Może akurat ktoś sobie zostawił.
No nie wiem, bo tak trochę w wulkanie chata, no to trochę dziwnie. To znaczy nie narzekam, nie? Jak ktoś ma taki gust, no to...
Czemu nie?
No... Wow. Tutaj się mi lampa postawiła. Trzeba ją zniszczyć.
O, czekaj. A, ja mam kilo.
Dobra, nie, nieważne, nieważne.
Dobra.
Bierzemy jeszcze... Okej, nieważne. Może już nie biorę rzeczy.
Dobrze.
Okej.
Dobra, ja mogę zejść pierwszy, okej?
Dobra, dobra, schodź.
Dobra, ale jeśli coś, jeśli zginę, to pamiętaj, że ja żyłem.
Dobrze. Będę to pamiętać. Boję się, uważaj!
Dobra.
Dobra, pa.
Halo? Żyjesz?
Dawaj tu, chodź zobacz.
No nie wiem.
No chodź tu.
Aaaa! Ło, ale dużo lawy. Co?
Myślisz, że to się pod nami zawali?
Co to jest? Pamiętasz historię dziadków? To samo mówili. Dosłownie jak przylecieli na wyspę, w świątyni zobaczyli spodek. No nie, ja nie wierzę.
Dokładnie.
Ja nie wierzę w kosmitów. Ja nie mogę.
Dobra, poczekaj, ja tam skoczę.
Nie, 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 nie wchodź tam. Nie, nie radzę. Naprawdę nie radzę. O, nie, nie. O, lawa.
Ja niczego nie będę ruszać.
O kurczę. O kurczę. Ja się boję.
No i znowu te znaki.
To się nie zawali? To się nie zawali?
To nie, no chyba nie.
Okej, ty otwierasz po lewo, ja otwieram po prawo.
Znowu te znaki.
3, 2, 1.
Dobra.
Magiczna latarnia?
Ja mam jeszcze przycisk.
Dźwignia. Ja mam dźwignię. No to weźmy te może magiczne latarnie. Może się do czegoś przydadzą, chociaż wątpię. No ale nie wiem.
Myślę, że rzeczywiście. To są chyba stery tego.
To musi do czegoś prowadzić, widzisz? Strzałki do góry, w dół, to znaczy prosto, do tyłu.
Myślę, że to może mieć jakiś sens, ale myślę, że to nie jest oznaczone miejsce dokładnie. Myślę, że to mogą być koordynaty tej wyspy. Jednak, no.
Ajajaj. Wiesz co? Idź pod ten spodek, nawet nie wiem, co to jest i sprawdź, czy mają paliwo, bo jeśli mają, to wracamy do domu i to jak najszybciej.
Dobra.
O, mam nadzieję, że mają. Kierownica. Nie wygląda, jakby działało.
Okej, byłem.
I? I? Dzajant.
Widziałem, troszeczkę się znam, bo no nie powiem, studiowałem technikę jakby, no.
Tak.
I niestety nie mogłem wykryć, nawet nie było nic napisane co do danych silniku. Tam dosłownie jest po prostu jakby akumulator, tylko że taki nienormalny akumulator. Jest to bardziej rozwinięty akumulator.
No to ja nie wiem, naprawdę.
Wątpię, żeby był napędzany na paliwo.
Naprawdę, ja nie mam...
Wątpię, żeby był napędzany na paliwo, ale
Nie, nie mam pomysłów, słuchaj, to musi coś znaczyć. Ta wyspa jest inna niż wszystkie. Podsumujmy wszystkie wydarzenia. Chodź, chodź, spojrzymy się na siebie, chodź.
Okej, to po pierwsze. Utknęliśmy na wyspie z niewiadomych przyczyn, nawet nie wiemy, jak nam te paliwo wypadło. Nie mamy kierownicy, w sumie już mamy, bo znaleźliśmy w tym więzieniu, gdzie był rozbitek. Nie wiemy jeszcze, czy to ten. Jak on miał na imię?
Orkiedo.
Orkiedo, tak. Nie wiemy, czy to był Orkiedo, ale podejrzewam, bo to była notatka 2. Mamy dwie notatki. Ja tutaj mam w eku, zobacz sobie. Ale teraz nie czytaj. Rozbijamy się, spotykamy tajemnicze drzwi. W nich spotykamy po prostu jakiś bunkier, opuszczony bunkier przez, jak można było zauważyć po książce, przez Orkiedo. No i tak, jak mamy ten bunkier, no to on musi być bardzo, bardzo stary. To przecież 2004 rok, a mamy 2021. No tak, przechodzimy do dalszych wydarzeń. Idziemy, podróżujemy, po prostu ciągle podróżujemy i widzimy wioskę, też opuszczoną wioskę. Spotykamy więzienie w tej wiosce. No nie wiem, dlaczego ta wioska jest opuszczona? Co jeśli to tych kosmitów, czy tam rozwiniętej cywilizacji? Naprawdę. A potem w wulkanie spotykamy spodek kosmiczny. Takiej technologii jeszcze nie ma na Ziemi. Przynajmniej ja o tym nie słyszałem.
No właśnie.
Jak już to, nie wiem, drony, o tak, drony są, drony latają, ale w ogóle to inaczej działa. To nie ma żadnych wiatraków ani nic. To nie ma prawa się unieść. Jeszcze te dziwne znaki.
To ma jakieś wielkie, niezbadane akumulatory pod sobą.
No właśnie, o to chodzi. Jeszcze do tego magiczne latarnie. Ile ich masz?
Ja mam je cztery.
No ja tak samo. Kurczę, spotykamy jeszcze ta baza. Jak ona została zbudowana? Dlaczego ta szyba nie pęka? Słuchaj, to naprawdę musi być bardzo, bardzo rozwinięta cywilizacja, skoro tak. Jeszcze zobacz na wystrój. Co to są za lampy?
Oj, nie wiem. Nigdy takich nie widziałem, jednak jest to piękne.
Jest! Jest to piękne, no to muszę przyznać, ale strasznie razi w oczy. I są koloru zielonego. Wszystko, to znaczy, to ma taki bardziej odcień zielony. Nie wiem, naprawdę, te deski. Widziałeś kiedyś na oczy zielone deski?
Nie, jednak słyszałem legendy, że są jakieś lasy w piekle i to właśnie są tam niebieskie i czerwone drzewa i może od tego, ale wiesz, to tylko
No, ja nie wiem. Ja nie wiem. Wracamy do wioski, bo ja nie wiem. Naprawdę nie wiem, co mam o tym sądzić, słuchaj.
Myślę, że
To jest bardzo tajemnicza sytuacja, tak jak te wszystkie. Nie wiem.
Nie wiem, naprawdę, to jeszcze te ściany. Widzisz? Tak, z tego samego bloku była podłoga w bunkrze. Zauważyłeś to?
Dokładnie. A co jeśli ten Orkiedo to zbudował i już jakby nawet nie zostawił żadnej notatki, ale czy on by pisał jakimś nowym, rozwiniętym językiem i budował statki UFO w piwnicy?
No właśnie, a gdyby już jakby miał takie rozwinięcie, bo nie słyszałem jeszcze o takich rzeczach na tej planecie, no to by już dawno stąd uciekł. A UFO nadal tam stoi i to był 2004 rok, czyli wtedy, gdzie jeszcze nie było dotykowych telefonów na przykład.
No właśnie. Ale wiesz, co mnie najbardziej zastanawia?
Tak?
Że to UFO nie jest jakoś, nie wygląda staro, to jest normalnie, wygląda na normalne, nowe, wręcz
No tak. No.
statek, nowy statek.
No właśnie, nie ma żadnej rysy, rdzy. Chociaż przy tej technologii możemy się tego spodziewać, ale to ani trochę nie wygląda na stare.
No i po pierwsze, albo po drugie już, albo po trzecie, jak on się tu dostał? Przecież to jest ze 100 kratek.
No właśnie. No właśnie.
Jak zrzucił tą linę, a co gorsza, wykopał to.
Słyszysz to? Co to był za dźwięk? Ten dźwięk... Chodź, chodź szybko. Czy to jest dźwięk od strony naszego statku?
No właśnie, nie wiem, ale
Kurczę, jeśli to jest to, no to tak szczerze, już po nas.